Rozpoczynamy dzień z Bogiem. To nie jest jedynie pusty gest, powtarzany z przyzwyczajenia, lecz świadomy akt oddania, początek dnia splecionego z boską obecnością. Wstajemy, być może zmęczeni snem, być może pełni energii, ale zawsze gotowi na spotkanie z tym, który jest źródłem wszelkiej siły i miłości. Codzienna modlitwa, niezależnie od pory dnia o świcie, w południe czy w wieczornym zmierzchu, jest jak naładowanie niezwykle subtelnej baterii, zasilającej nie tylko naszą duszę, ale i nasze ciało, wpływa na całokształt naszego bytu, regenerując siły fizyczne i duchowe, które pozwolą nam skutecznie zmierzyć się z wyzwaniami nadchodzącego dnia. To nie jest mechaniczny rytuał, lecz głęboka, intymna rozmowa z Najwyższym, pełna uwielbienia, prośby i wdzięczności. To chwila przestrzeni i ciszy, kontrastująca z często chaotycznym tempem życia nowoczesnego człowieka. To jak zanurzenie się w spokojnych wodach jeziora górskiego, daleko od szumu miasta, od nieustannego strumienia informacji i pośpiechu. W tym momencie zatrzymujemy się w pędzie życia, w tym wirze obowiązków, spotkań, zmartwień, by skupić się na tym, który nas kocha bezwarunkowo, nie szukając w zamian niczego, tylko oferując nam nieograniczoną miłość i łaskawą opiekę. To nie jest miste, a jednocześnie tak potężne, że potrafią poruszyć serca nawet najbardziej zatwardziałych sceptyków. Te proste, zdawałoby się, słowa niosą w sobie głębię wiary, nadzieję na lepsze jutro i niepodważalną siłę modlitwy, która przekracza granice czasu i przestrzeni. Jeśli ten film, ten skromny gest dzielenia się duchowością wam pomógł i wzbudził w was pragnienie kontemplacji, pogłębienia wiary, subskrybujcie kanał. To gest symboliczny, ale znaczący, gest otwarcia na kolejne inspiracje, na dalszą podróż po ścieżkach wiary i refleksji. Nie przegapcie okazji do wzbogacenia swojego duchowego życia, do zanurzenia się w świecie wartości, które nadają sens egzystencji. Subskrypcja jest symbolicznym aktem solidarności, wyrazem pragnienia wspólnego kroczenia drogą ku lepszemu życiu, pełniejszemu, oświeconemu światłem wiary. Zapraszając Was do subskrypcji, zapraszamy Was do wspólnoty, do kręgu ludzi, którzy szukają prawdy i nadziei w wierze. To nie jest tylko cyfrowy przycisk, ale akt duchowego połączenia, niewidzialna nić, która łączy nas w dążeniu do świętości. Kliknijcie też lubię to, jeśli uważacie, że ta modlitwa przyniosła wam pociechę i nadzieję. Ten mały gest, to kliknięcie, to symboliczny wyraz uznania, ale dla nas, twórców tych filmów, ma ogromne znaczenie. To dla nas ogromna motywacja do dalszego działania, do tworzenia kolejnych materiałów, do dzielenia się tym, co w naszym życiu ma największą wartość wiarą, nadzieją i miłością. To paliwo napędzające naszą pracę, to potwierdzenie, że nasze starania nie idą na marne, że nasze przesłanie dociera do serc i umysłów, że ta wspólnota, ta niewidzialna sieć połączeń w Ogiemie odnajdujemy spokój i głęboką pewność, że nie jesteśmy sami w bezkresnym oceanie życia. To uczucie, ta niewidzialna nić łącząca nas z czymś większym, czymś transcendentem, jest źródłem nieopisanego komfortu, ukojenia dla duszy spragnionej bliskości i zrozumienia. W tym poczuciu jedności z Bogiem, w tej świadomości opiekuńczej obecności, znajdujemy siłę do pokonywania przeciwności losu, do stawiania czoła codziennym wyzwaniom z podniesioną głową i ufnością w przyszłość. To nie jest naiwna wiara, lecz głębokie przekonanie wypływające z osobistego doświadczenia, z wewnętrznego głosu, który potwierdza prawdziwość naszej drogi. Pismo Święte, Słowo Boże, jawi się nam jako niezastąpiona drogowskaz. Niezawodna mapa w labiryncie życia, lampa oświetlająca nasze kroki na każdym etapie naszej ziemskiej pielgrzymki. To nie tylko zbiór starożytnych tekstów, lecz żywe słowo, które przemawia do nas z nadzwyczajną mocą, dotykając najgłębszych zakamarków naszego serca. Czytając je z uwagą, z otwartym umysłem i pokornym sercem, poznajemy nie tylko literę prawa, ale również jego ducha. Odkrywamy niewidzialne nici łączące wydarzenia z przeszłości z naszą teraźniejszością i przyszłością. To fascynująca podróż w głąb historii zbawienia, w głąb ludzkiego serca, w głąb tajemnicy Boga. Psalm 119, 105. Twoja lampa oświeca moją drogę. To więcej niż metafora. To żywe świadectwo, potwierdzenie doświadczenia milionów wierzących na przestrzeni wieków. Przez lekturę Pisma Świętego poznajemy wolę Boga, nie jako dyktat narzucony z góry, lecz jako delikatną sugestię, mądrą radę, kierunek ku można osiągnąć wielką świętość. To pytanie, które nurtowało ludzkość od wieków. Poszukiwanie odpowiedzi na nie prowadziło ludzi na rozmaite ścieżki, od ascetycznych praktyk w odosobnieniu po aktywne zaangażowanie w życie społeczne. Carlo Acutis, młody człowiek, którego życie zostało kanonizowane, oferuje nam wyjątkową i inspirującą perspektywę na tę fundamentalną kwestię duchowości. Jego historia pokazuje, że droga do świętości nie jest zarezerwowana dla herosów z mitów, lecz jest dostępna każdemu, kto pragnie podążać za Chrystusem z autentycznością i oddaniem. Nie wymaga ona spektakularnych czynów, lecz skupienia się na drobnych, codziennych gestach miłości i dobroci. W jego życiu widzimy odbicie słów z Ewangelii. A kto by chciał za mną iść, niech zaprze się samego siebie, weźmie krzyż swój i naśladuje mnie. Ewangelia Mateusza 16, 24. To nie były jedynie słowa, które Carlo znał z katechizmu, ale zasady, które głęboko wrosły w jego serce i stały się fundamentem jego egzystencji. Zaparcie się samego siebie dla Karla nie oznaczało negacji własnej osobowości, ale podporządkowanie jej woli Bożej. Nie było to aktem samounicestwienia, lecz świadomym wyborem nastawienia na służbę innym, nastawienia nałożenia na siebie ciężaru odpowiedzialności za dobro wspólne. Krzyż, który nosił, nie był metaforą cierpienia, ale symbolem trudnych wyborów, z którymi się zmagał. Wyborów opartych na zasadach moralnych, a nie na doraźnych korzyściach. Naśladowanie Chrystusa dla Karla to nie było ślepe podążanie za wzorcem, lecz konkretna próba naśladowania Jego miłości, miłosierdzia i pokory. Ten proces, nieustanne dążenie do doskonałości, był dla niego wyrazem inspiracja, płynąca z głębi serca. Pokazuje, że nawet w obliczu najtrudniejszych życiowych burz możemy zachować niezachwianą wiarę i pokładać bezgraniczną ufność w opatrzności Bożej. Ta ufność, niczym solidna skała w rwącym potoku, stanowi fundament naszej duchowej podróży, dając siłę do przezwyciężania przeszkód i znoszenia cierpienia z godnością i nadzieją. Nie jest to łatwa droga, pełna jest wyzwań, które sprawiają, że nasze serca drżą z lęku i wątpliwości. Ale właśnie w tych momentach, gdy wydaje się, że wszystko wali się wokół nas, Bóg objawia swoją moc i miłość w sposób najbardziej namacalny. Pamiętajmy o historiach świętych, o ludziach, którzy zmagali się z przeciwnościami losu, a mimo to trwali w wierze, niosąc światu promień nadziei. Ich życie stanowi żywy testament o tym, że Bóg nigdy nie opuszcza swoich dzieci, nawet w najciemniejszych godzinach. Właśnie ta świadomość, ta nieugięta wiara pozwala nam stać się silniejszymi, bardziej odpornymi na przeciwności. Ona napełnia nasze serca pokojem, który przerasta wszelkie ludzkie rozumienie.
A teraz, jeżeli czujecie się przemęczeni, wyczerpani fizycznie i psychicznie, dotknięci trudnościami, które zdają się pozbawiać was sił i nadziei, pamiętajcie, że Bóg jest zawsze blisko. Blisko waszych serc, blisko waszych myśli, blisko waszych łez. Jego obecność jest nieodczuwalna, lecz realna, jak delikatny powiew wiatru w upalny dzień, jak ciepło słońca na zimowej ziemi. On rozumie wasze cierpienia, On widzi wasze łzy, On słyszy was. Bądźcie na bieżąco z premierami naszych nowych filmów i regularnymi modlitwami, które publikujemy. Wasze zaangażowanie jest dla nas niezwykle cenne, stanowi ogromne wsparcie i stanowi nieustanną zachętę do dalszej twórczej pracy. Każdy udostępniony film, każde obejrzane wideo, każdy poświęcony czas to dla nas manifest wiary w to, co robimy, motywacja do szlifowania warsztatu i poszukiwania nowych, innowacyjnych form przekazu. Wasza obecność w naszej wirtualnej społeczności to nie tylko liczba wyświetleń czy subskrypcji, lecz żywe świadectwo, które dodaje nam sił i energii do tworzenia kolejnych projektów, pozwala nam wierzyć w sens naszej misji. Chcemy, by nasze filmy dotykały waszych serc, by poruszały wasze umysły, by inspirowały do refleksji i działania. Pracujemy z pasją i oddaniem, wkładając w każdy szczegół maksimum zaangażowania, pragnąc, by każdy film był unikalnym przeżyciem, niepowtarzalną opowieścią, która wywoła w was pozytywne emocje, pozostawiając trwały ślad w pamięci. Doceniamy każdą minutę, którą poświęcacie na oglądanie naszych filmów. Rozumiemy, że czas jest dla was cenny, a wasza uwaga jest niezwykle ważna. Dlatego staramy się tworzyć materiały najwyższej jakości, dbając o każdy szczegół, od scenariusza po montaż, od oprawy muzycznej po dobór aktorów. Pracujemy nad tym, aby nasze filmy były nie tylko atrakcyjne pod względem wizualnym, ale przede wszystkim znaczące, by niosły ze sobą ważny przekaz, by poruszały tematy, które są istotne dla was i dla nas. Zależy nam na budowaniu silnej więzi z naszą publicznością, na tworzeniu wspólnoty ludzi, którzy dzielą podobne wartości i przekonania. Wasza aktyw rozpoczynamy dzień z Bogiem. To nie jest jedynie powierzchowne, mechaniczne powtarzanie formułek utkane z nudy i rutyny, lecz głęboki, świadomy akt oddania, akt przepełniony autentyczną wiarą, Początek dnia splecionego z niewidzialną, lecz namacalną boską obecnością, emanującą spokojem i miłością, która przenika każdą cząstkę naszego bytu. Jest to moment szczerej intymności, niezauważalny dla świata zewnętrznego, lecz o potężnej sile kształtującej nasz wewnętrzny krajobraz, nasze myśli, uczynki i wybory. To poświęcenie chwili na kontemplację, na skupienie się na tym, co istotne, na tym, co wykracza poza efemeryczną rzeczywistość zmysłów. To oddanie się w ręce Boga, pełne ufności, z nadzieją na Jego błogosławieństwo i opiekę w nadchodzącym dniu. W tym akcie nie ma miejsca na pustkę, na kalkulacje czy egoistyczne pragnienia. Jest tylko szczera modlitwa, płynąca z tej głębi serca, przepełniona wdzięcznością za wszystko, co posiadamy, za każdy dar, za każde przeżycie, zarówno to radosne, jak i to bolesne. Jest to moment odnalezienia wewnętrznego spokoju, uziemienia się w Bogu, który jest dla nas opoką, punktem odniesienia w burzliwym morzu życia. Wstajemy, być może zmęczeni ciężkim snem, ciałem ociężałym od nocnego spoczynku. Być może odczuwamy subtelny dyskomfort fizyczny, bóle mięśni, napięcie w karku, a może sny, które utkwiły nam w pamięci, wywołując mieszane uczucia, od lekkiego niepokoju po głęboką melancholię. Być może budzimy się pełni energii, z jasnym umysłem, pełni entuzjazmu i gotowi na nowe wyzwania, z wizją pełnego sukcesów dnia, przeczuwając radość i daleko od szumu miasta, od nieustannego strumienia informacji i pośpiechu, który wdziera się w każdy zakamarek naszego życia, pochłaniając czas, uwagę, a często również spokój ducha. Uciekamy od tego natłoku bodźców, od wiecznego pościgu za sukcesem, za uznaniem, za materialnymi dobrami, które w gruncie rzeczy pozostają jedynie efemerycznymi mirażami. Odsuwamy się od bezwładnego pędu codzienności, od presji społecznej, która narzuca nam sztywne ramy i ogranicza swobodę wyboru. Wyciszamy hałaśliwy gwar ulicznych rozmów, zgiełk samochodowych klaksonów, nieustanne dźwięki budowlanych maszyn, nawet szum wiatru wydaje się w tym kontekście przesadnie głośny. Uciekamy od nieustającego bombardowania reklamami, od nagłych wiadomości, które przychodzą do nas z każdego zakątka cyfrowego świata. Od telefonów, laptopów, tabletów, smartwatchy, wszystkich tych urządzeń, które mają ułatwić nam życie, a często tylko pogłębiają poczucie przeciążenia informacyjnego.
W tym momencie, w tej chwili wytchnienia, zatrzymujemy się w pędzie życia, w tym wirze obowiązków, spotkań, zmartwień, które nakładają się na siebie jak klocki w wieży z kart. To nie tylko terminy do zrealizowania, raporty do napisania, projekty do ukończenia, ale również relacje międzyludzkie, związ lej nasze ciało, wpływa na całokształt naszego bytu, regenerując siły fizyczne i duchowe, które pozwolą nam skutecznie zmierzyć się z wyzwaniami nadchodzącego dnia. To nie jest mechaniczny rytuał, lecz głęboka, intymna rozmowa z Najwyższym, pełna uwielbienia, prośby i wdzięczności. Ta chwila, przestrzeń i cisza kontrastują z często chaotycznym tempem życia nowoczesnego człowieka. To jak zanurzenie się w spokojnych wodach jeziora górskiego pełnych odbijających się szczytów, porośniętych szmaragdową zielenią lasów iglastych, których ciszę przerywa jedynie delikatne pluskanie wody i subtelny szum wiatru przenikającego przez gałęzie. Jest to ukojenie dla zmysłów, przerwa w nieustannym strumieniu bodźców, które bombardują nas każdego dnia. To moment wytchnienia, gdzie oddajemy się kontemplacji, pozwalając myśli swobodnie płynąć, jak lekkie piórko unoszone przez delikatny wiatr. W ciszy tej, w głębi naszego serca, odnajdujemy spokój i harmonię. Uspokajają się nasze myśli, rozpraszają się lęki i niepokoje, a na ich miejsce wkracza głębokie poczucie pokoju i bezpieczeństwa. To jest czas, kiedy możemy poświęcić się refleksji nad swoim życiem, nad swoimi czynami, nad swoimi relacjami z innymi ludźmi. Możemy przeanalizować swoje sukcesy i porażki, wyciągnąć wnioski na przyszłość i zaplanować kolejne kroki na drodze do osiągnięcia swoich celów. To nie jest tylko moment medytacji, ale również czas na poznawanie siebie samych, na odkrywanie swoich ukrytych potencjałów i zdolności. W tej ciszy możemy odnaleźć źródło inspiracji i motywacji, które niosą w sobie głębię wiary, nadzieję na lepsze jutro i niepodważalną siłę modlitwy, która przekracza granice czasu i przestrzeni. Ta głębia wiary nie jest powierzchownym uczuciem, lecz zakorzenionym w sercu przekonaniem, wypływającym z osobistego doświadczenia spotkania z transcendencją, z czymś, co przekracza ludzkie pojmowanie.
To jest wewnętrzna pewność, niezmienna nawet w obliczu przeciwności losu, skała w burzliwym morzu życia. Nadzieja na lepsze jutro to nie naiwna wiara w łatwe rozwiązania, lecz ufność w opatrzność, w plan, który wykracza poza nasze ograniczone perspektywy. To przekonanie, że nawet w najciemniejszych chwilach światło prawdy i dobra ostatecznie zwycięży. Jest to nadzieja twarda jak diament, wykuta w ogniu prób i cierpień, stale podtrzymywana przez wewnętrzną siłę ducha. Niepodważalna siła modlitwy to nie magiczna formułka, która automatycznie spełnia nasze życzenia, lecz głęboka, osobista komunikacja z Bogiem, z siłą wyższą, z czymś, co nas przekracza. To dialog serca, szczera rozmowa w ciszy, w której otwieramy się na boską obecność, prosimy o wsparcie, podziękowania i szukamy wskazówek. Modlitwa jest jak głęboka studnia, z której czerpiemy siłę, pocieszenie i mądrość. Ta siła przekracza granice czasu i przestrzeni, łącząc nas z nieskończonością, z wiecznością, z czymś, co istnieje poza ograniczeniami naszego ziemskiego istnienia.
Wezwanie.
Ta nieskończoność to nie abstrakcyjna koncepcja, lecz rzeczywistość, która objawia się w każdym aspekcie naszego życia, w każdym szczegółu stworzenia.
Musimy pozwolić mu zająć pierwsze miejsce wartą w objawieniach Faustyny. Eucharystia jest również wezwaniem do świętości.
Dostrzec ją to rozpoznać w sobie iskrę boskości. Modlitwa do Boga jest niczym spotkanie z przyjacielem, który zawsze nas wysłucha i zrozumie. Nie bójmy się mówić Mu o naszych radościach i smutkach, o naszych sukcesach i porażkach. On wie wszystko, ale pragnie, byśmy dzielili się z Nim naszym życiem, otwierając przed Nim nasze serca i umysły, dzieląc się zarówno triumfami, jak i bolesnymi doświadczeniami, bo w szczerości leży prawdziwa bliskość z Bogiem. W modlitwie znajdujemy ukojenie, pokój i siłę, by stawić czoła codziennym wyzwaniom, znajdując w Nim oparcie i pociechę w chwilach zwątpienia. Bóg jest naszym schronieniem i ostoją, naszą skałą i tarczą.